Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj zbliżające się Mistrzostwa Europy w Niemczech mogą być ostatnim wielkim turniejem dla najważniejszych piłkarzy reprezentacji Polski. Jaka przyszłość czeka biało-czerwonych? Kto może zostać nowym liderem w reprezentacji? Czy posiadamy utalentowanych zawodników, którzy za kilka lat mogą stać się kluczowymi piłkarzami w kadrze? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Już niebawem może być nas aż czterysta tysięcy. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest S T S, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z okazji najbliższych rozgrywek Pucharów Europejskich dziewiątego oraz dziesiątego kwietnia, gdzie zmierzą się między innymi królewscy z The Citizens czy też Duma Katalonii z Paris Saint-Germain, przygotowaliśmy dla Was limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z linku w opisie lub wpisując podczas rejestracji kod Football T V, możecie otrzymać aż dwieście złotych dodatkowego bonusu za wytypowanie drużyny z golem w dowolnym spotkaniu tych rozgrywek od dziewiątego do dziesiątego kwietnia. Aby odebrać bonus, wystarczy spełnić kilka prostych warunków i jeśli zakład na gola oraz kupon wejdzie, możecie zgarnąć dodatkowe dwieście złotych oprócz wygranej z kuponu. Spotkania zapowiadają się niezwykle emocjonująco, a fakt, iż w turnieju pozostały najsilniejsze drużyny, powoduje, że powinniśmy być świadkami wielu bramek w każdym z tych pojedynków. Link do szczegółów i rejestracji znajdziecie w opisie filmu oraz w karcie w prawym górnym rogu. Warto wspomnieć też, że akcja łączy się ze standardową ofertą powitalną, czyli bonus na start oraz zakład bez ryzyka do stu złotych, w skrócie wygrana albo zwrot pieniędzy. Pamiętajcie o kodzie Football T V i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. Polską reprezentację czekają duże zmiany w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, ponieważ najprawdopodobniej po Mistrzostwach Europy w Niemczech swoją reprezentacyjną karierę zakończy Wojciech Szczęsny oraz Robert Lewandowski, czyli najważniejsze filary biało-czerwonych. Nie jest to z pewnością dobra informacja dla nas, kibiców, jednak musimy pamiętać, że taka jest piłka i nic nie jest wieczne. Nie powinniśmy też czuć aż takich zmartwień co do przyszłości, bowiem posiadamy kilka ciekawych nazwisk, które mogą załatać w pewnym stopniu dziury po Szczenie oraz Lewym. Jeśli już mówimy o następcach, bez wątpienia największe szanse do objęcia miejsca między słupkami polskiej kadry po erze Wojtka Szczęsnego ma nikt inny jak Marcin Bułka. dwudziestoczterolatek stał się fenomenem w lidze francuskiej w aktualnie trwającym sezonie. Polak jako pierwszy bramkarz Nicei lideruje ex aequo z bramkarzem Lille w klasyfikacji czystych kont kampanii dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego z dorobkiem łącznie czternastu meczy na zero z tyłu, a jego zespół wciąż realnie walczy o grę w Lidze Mistrzów. Bułka w kadrze jak na razie nie dostaje szans w meczach o stawkę, jednak po Euro może się to zmienić i to on może przez następne lata być fundamentalnym zawodnikiem w naszej drużynie narodowej.
Miejmy jednak nadzieję, że Marcin utrzyma taki poziom klubowy w następnych sezonach, już w nieco lepszej drużynie, ponieważ zdecydowanie posiada potencjał, aby być golkiperem jednego z topowych klubów na starym kontynencie i jest szansa, że już latem może do takiego klubu trafić, bowiem francuskie media już pisały niejednokrotnie o zainteresowaniu chociażby ze strony Manchesteru United czy nawet Realu Madryt. Warto przesunąć się o pozycję wyżej, czyli do linii obrony, w której w ostatnim czasie wiodącą postacią w reprezentacji Polski jest Jakub Kiwior. Przez długie lata mieliśmy problem, aby znaleźć solidnego, środkowego obrońcę, umiejącego grać lewą nogą i w końcu taki się pojawił. Kiwior nie tylko na przestrzeni roku stał się kluczowym defensorem w Polsce, ale i w Arsenalu, który walczy w tym sezonie o zdobycie Mistrzostwa Anglii, które uciekło im sprzed nosa w sezonie dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. siedemnaście występów w Premier League, a w rezultacie dodatkowo jedna bramka i trzy asysty to wynik dobry, biorąc pod uwagę, że Kiwior jest stosunkowo świeżym piłkarzem w kadrze Mikela Artety. Ponadto ponad trzysta minut w rozgrywkach Ligi Mistrzów, z czego wszystkie spotkania w fazie pucharowej w pełnym wymiarze czasowym. Kiwior ma szansę nie tylko stać się solidnym obrońcą na standardy lig z europejskiego top pięć, ale może w przyszłości dołączyć do grona topowych stoperów nawet na całym świecie. Przypomnijmy, że w latach dwa tysiące szesnastym dwa tysiące osiemnastym topowym obrońcą w Europie można było nazwać Kamila Glika, który był nazywany przez media skałą nie do przejścia. Kiwior mógłby pójść więc podobnymi śladami, choć oczywiście jest to inny typ obrońcy, aniżeli wspomniany Kamil Glik. Niemal każdy polski selekcjoner posiadał swojego tak zwanego żołnierza, czyli najczęściej zawodnika, który nie grał w mocnej europejskiej lidze, jednak w meczach reprezentacji był bardzo istotną postacią. Adam Nawałka posiadał Krzysztofa Mączyńskiego, Jerzy Brzęczek Jacka Góralskiego, a Michał Probierz, jak się okazuje, takim żołnierzem mianował Jakuba Piotrowskiego. Zawodnik bułgarskiego Łudogorca Razgrad pokazał się z świetnej strony w marcowych barażach, zdobywając niesamowitą bramkę z Estonią i będąc blisko zdobycia drugiej takiej w finale z Walią. Piotrowski może się okazać bardzo ważną postacią również na Mistrzostwach Europy, jak to było ze wspomnianym Mączyńskim na Euro dwa tysiące szesnaście. W mojej opinii nie jest to jednak przyszłość naszej kadry na długie lata, bowiem pomocnik liczy już dwadzieścia sześć lat, więc zdecydowanie nie należy do najmłodszych reprezentantów oraz najczęściej zawodnicy, którzy nie grali w topowych ligach, nie są w stanie się utrzymać w pierwszej jedenastce biało-czerwonych w dłuższym terminie. To się jednak może zmienić, ponieważ media już podawały, że Jakub Piotrowski znalazł się niedawno pod obserwacją hiszpańskiego Villarrealu. Sebastian Szymański niemal od samego opuszczenia Ekstraklasy był i jest ważną postacią w każdym klubie, w którym występował. W Dynamo Moskwa i Feyenoordzie szybko stał się pierwszym wyborem u trenerów wymienionych drużyn, natomiast Fenerbahce Stambuł jest wręcz gwiazdą na skalę lokalną, a może nawet i krajową. Transfer do Turcji pozwolił Sebastianowi na wypromowanie swojego nazwiska bardzo dobrą grą i przede wszystkim statystykami.
Łącznie trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt minut na murawie i w rezultacie dwanaście goli i piętnaście asyst. To jak na ofensywnego pomocnika w debiutanckim sezonie bardzo dobry wynik. Niestety w reprezentacji przynajmniej u Michała Probierza Szymański nie odgrywa aż tak istotnej roli, często wchodząc z ławki. Nie zmienia to jednak faktu, że jego wszechstronność gry w środku pomocy, jak i na skrzydłach jest bardzo przydatna dla selekcjonera, a sam dwudziestoczterolatek prędzej czy później może stać się filarem w drużynie biało-czerwonych na bardzo długie lata. Na chwilę obecną nie ma wątpliwości co do tego, że najjaśniej w polskiej reprezentacji wygląda przyszłość Nikoli Zalewskiego, czyli piłkarza urodzonego na początku dwa tysiące drugiego roku. Młody piłkarz zadebiutował już w wieku dziewiętnastu lat, gdy selekcjonerem Polski był jeszcze Paulo Sousa, a swoje szanse otrzymywał także za kadencji Czesława Michniewicza, Fernando Santosa i oczywiście Michała Probierza. Zalewski, podobnie jak Piotrowski, świetnie się zaprezentował na ostatnim zgrupowaniu, zdobywając dwie asysty w półfinale baraży z Estonią i pewnie trafiając w serii rzutów karnych z Walią, co zdecydowanie nie było łatwe z faktu, o jaką stawkę były te jedenastki. Jest to tym bardziej pozytywny aspekt, że ostatnie tygodnie Nikoli w A S Romie nie są już takie kolorowe, z faktu, że od lutego spędził on łącznie na murawie sto trzydzieści minut na dziewięć kolejek Serie A. To bardzo słaby wynik, jednak jak widać nie ma to takiego przełożenia na jego występy z orzełkiem na piersi, co powinno nas cieszyć. Miejmy jednak nadzieję, że do czerwca Zalewski rozegra trochę więcej minut w klubie, ponieważ na Mistrzostwach Europy będzie nam on zdecydowanie potrzebny i dobrze by było, aby był do tego czasu w rytmie meczowym, w czym mogą mu już pomóc mecze towarzyskie z Ukrainą czy też z Turcją. Być może na dzień dzisiejszy żaden z zawodników, których wymienię, nie zadebiutował w seniorskiej reprezentacji, to jednak również i oni w dalszej przyszłości mogą odgrywać bardzo ważną rolę w polskiej kadrze. Maxi Oyedele to znany już zapewne części z Was dziewiętnastoletni Polak urodzony w Anglii, który ma już za sobą dziewięć występów dla reprezentacji Polski do lat dziewiętnastu i trzy występy dla Polski U dwadzieścia jeden. Formalnie jest on zawodnikiem Manchesteru United, a aktualnie znajduje się na wypożyczeniu w drużynie z czwartego szczebla rozgrywkowego w Anglii. Niestety i tam na chwilę obecną, grając na co dzień jako defensywny pomocnik, nastolatek nie ma na swoim koncie za wiele minut, co nie wyklucza jednocześnie jego szans na grę w seniorskiej reprezentacji za kilka lat. Eric da Silva to kolejne ciekawe nazwisko, choć mniej pewne. Na co dzień występuje on w drugiej drużynie S T Pauli, która gra również na czwartym szczeblu rozgrywkowym, tyle że w Niemczech. Eric to siedemnastoletni prawy napastnik o polskim pochodzeniu, który na chwilę obecną nie zagrał w żadnym meczu dla polskiej młodzieżówki, natomiast niemieckiej już owszem. dziesięć występów dla drużyny U szesnaście, dwadzieścia pięć występów dla zespołu U siedemnaście i trzy mecze dla drużyny U osiemnaście.
Piłkarz także już wypowiedział się na temat możliwości gry dla Polski w następujący sposób. Moja mama jest z Polski. Od małego rozmawiała ze mną po polsku. Jestem jej bardzo wdzięczny za to, że tyle umiem mówić. Też chodziłem do polskiej szkoły w Hamburgu. Reprezentacja Polski? Kto wie, w tym momencie jestem jednak w niemieckiej reprezentacji. Musiałowski to dwudziestoletni piłkarz Liverpoolu, który aktualnie występuje dla tej drużyny, jednak w kategorii wiekowej do lat dwudziestu jeden. Zadebiutował jednak i w tym sezonie w drużynie Jurgena Kloppa, spędzając ostatnie szesnaście minut w meczach Ligi Europy ze Spartą Praga. Na co dzień występuje on jednak w Premier League dwa, gdzie na siedemnaście kolejek rozegrał dziewięć z nich, zdobywając trzy bramki i jedną asystę. I takie same statystyki wykręcił również w rozgrywkach F L Trophy, rozgrywając o pięć spotkań mniej. Nominalny lewy napastnik czy też skrzydłowy w polskiej reprezentacji grał najwyżej do tej pory w zespole U dwadzieścia jeden, gdzie zaliczył pięć oficjalnych występów. A teraz przyszedł czas na kolejnego zawodnika, którego bramka stała się hitem sieci. Zobaczcie sami. Bramka, która nie tak dawno stała się popularna w polskim internecie, jest autorstwa Kajetana Szmyta, czyli reprezentanta Polski U dwadzieścia jeden i aktualnego piłkarza Warty Poznań. Liczący blisko dwadzieścia dwa lata ofensywny pomocnik jest w tym sezonie kluczowym zawodnikiem w zespole z zielonej strony Poznania. dwadzieścia sześć meczów, a w rezultacie siedem bramek i jedna asysta to wynik niezły, choć niepokój może wzbudzić fakt, że Kajetan może nigdy nie dostać szansy w dorosłej reprezentacji, dopóki występuje on w drużynie walczącej aktualnie o utrzymanie w Ekstraklasie. W przypadku jego transferu do lepszego klubu i utrzymania, czy też polepszenia aktualnej dyspozycji, może on śmiało liczyć na debiut w seniorskiej kadrze po Mistrzostwach Europy w Niemczech. Wśród bramkarzy można również wymienić Jakuba Stolarczyka, czyli dwudziestotrzyletniego bramkarza Leicester City, który w tym sezonie pełni rolę drugiego bramkarza. Istotne jest jednak, że młody golkiper zagrałby chociażby w ćwierćfinale przeciwko Chelsea w Pucharze Anglii i choć Lisy przegrały ostatecznie cztery do dwóch, to Stolarczyk pochwalił się znakomitą obroną rzutu karnego, którego wykonywał Sterling. Jak na drugiego bramkarza Polak rozegrał niemało minut w tym sezonie, siedemset pięćdziesiąt minut, z czego większość w rozgrywkach F A Cup, gdzie przyczynił się do dojścia z Leicester City do ćwierćfinałów tych rozgrywek pucharowych. Śmiało możemy użyć stwierdzenia, iż w polskim szkolnictwie futbolu widać poprawę. Coraz więcej pojawia się zawodników, którzy w młodym wieku wyruszają za granicę, po czasie stając się kluczowymi postaciami drużyn, czego świetnym przykładem jest Jakub Kiwior czy też Sebastian Szymański. Jeszcze kilka lat temu były to jednostki, a dziś możemy ich wymienić znacznie więcej. Niestety wciąż siłą naszej reprezentacji są piłkarze, którzy od najmłodszych lat bądź w wieku młodzieżowym zdecydowali się na grę poza naszą granicą i zdobywali piłkarskie doświadczenie w takich ligach jak Serie A, Eredivisie czy też Premier League. Na ten moment wciąż nam bardzo daleko do systemu szkolenia piłkarzy takich narodowości jak Niemcy, Hiszpanie czy też Holendrzy. A wy jak oceniacie aktualnych reprezentantów Polski, którzy po Euro dwa tysiące dwudziestym czwartym będą mogli stać się filarami polskiej kadry? Jakie nazwisko z przedstawionych piłkarzy, którzy potencjalnie mogą zadebiutować w seniorskiej reprezentacji biało-czerwonych, faktycznie zdoła w dalszej przyszłości stać się ważną częścią drużyny narodowej? Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!